O!
<laughs> Ale zapierdalaj jeba.
O!
Kurwa.
<laughs> Ale dostałem jumpscare. Na muzykę to dojebali.
Ale leci ponton.
Chyba... O.
Kurwa, zesrałem się też.
<laughs> Ale sraka w środku, ty.
Roger, Roger.
Poka. No jebany.
Oh baby. <laughs> Yeah, boy.
Dobra, idziemy.
Niga, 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 niga,
No zesrałeś
Zesrałem się!
niga, niga, niga.
się, ja pierdzielę.
Ale sraka w środku, ty.
No.
<laughs> Ale kloc.
Ty. Hes, kurwa, co ty? Ale fajny dom w ogóle.
Ale domek duży.
No i koniec mapki.
Koniec mapy.
<laughs> O!
Samochodem odjeżdżamy. O, ty.
O, zaczyna się dopiero.
Se Diablo presents.
To z takim klocem się zaczyna?
O, jestem, jestem.
Ło!
Ale zamek, kurwa.
O, he left the keys behind the trees. Szukajcie.
Tutaj!
What happened here? Bro.
Ja mam klucz, a.
Masz? Dobra, to gituwa. E, wypierdolił bez nas. O, dobra. <laughs> O, ale chata.
Ale kurwa dojebany ty kurwa.
Fuck the...
Fuck, the key has broken.
Dobra, lecimy tu.
<laughs> Haha, to nie jest, że kurwa otwierasz.
Chodźcie w lewo.
O. Jakaś dziewczynka krzyczy.
Wołają cię, ponton, lecimy.
Lecimy dur. Dupcamy żur. O!
O ty!
Kurwa.
<laughs> Ale dostałem jumpscare'a fajnego.
Ja pierdolę.
Ja też dostałem!
<laughs> O, i zamknięte.
Jeffa the Killera!
Ale biblioteka duża, ja pierdolę.
<laughs>
Nie, w sumie to się nie zesrałem tak zewnętrz, wewnętrznie, ale...
Ale zewnętrznie tak.
No tak, no.
Ja się ba...
Ole kibli!
Głośny wciul nagle.
Ja pierdolę, ale...
O, jestem i ja, kurwa! Witamy! Kubuś Puchatek. Na górę, na górę.
To jest przecież to. Jak na górze są szafki jakieś.
O. No ale on ma w crowbar.
No, ja jestem koksem.
Czekaj, nie można szybciej tego rozwalić?
A masz as.
Na przykład z Szelzuki?
Big as fat.
O.
O!
Kurwa.
Kurwa, myszką mi się poruszyło. Aj się drze,
<laughs> Ale się
Nie, no zamknij
za nie mordę.
beka się z tego ciśnie.
ryj.
Bekę się ma.
O, fajny pokój.
Piera.
Lana.
Znowu ja. <laughs> Nie bój.
No to koniec mapy ogólnie zaraz będzie, bo to ostatni pokój nam został.
Co ty gadasz?
<laughs> Gość chyba wziął random y, scary... Nie songs, tylko jak się nazywa.
O kurde, ale pokój.
A to już koniec, kurwa,
No ja dobre mapki znajduję po prostu.
Teraz tutaj, czerwone.
dobra, koniec mapy, ostatni pokój.
Jest plan.
Co, a my nie mieliśmy szansy znaleźć jakiegoś klucza?
Tutaj crowbarem!
O, o, ale to było ten.
No.
Schowane.
Brali, a...
O, o!
O, ty szmat.
Ale się zesrałem, ty.
<laughs>
A gdzie chory? Znaczy Hes.
<laughs> Akurat tak ty lata na bany hopie, znaczy na, na hopie.
Tu. O, mnie ścięło przez przypadek, chyba.
No to jest ten.
Otworzyły się. A to w prawo jest długi tunel, do którego jak wejdziesz, jesteś koksem.
A, tu byłem już.
<laughs> Jak mi się tu potrzęsie.
<laughs> Ale od jak ty
<laughs> Co się patrzysz, kurwa? Pierdalamy stąd.
Nie no, co to jest?
Ale leci ponton.
Na muzykę to dojebali. Chyba... O.
O, ty szmata.
Kurwa, zesrałem się troszeczkę.
<laughs> Mam akumulator.
Mam klucz, ślepaku.
Ty jesteś kurwa tępy jak twój stary, naprawdę.
Main door key taken.
A, a to było...
Otwieraj to.
O.
O, wstał ktoś.
No kurwa!
Nie, zamknął mnie.
No i chuj. Zajebało coś.
Oła!
Bo ona zajebałeś? O kurwa, idzie robot za mną jakiś.
A bije mnie coś, kurwa, run.
No mnie też właśnie.
W którą stronę, szmato? A wszedłem przez main doorsy. Gdzie mam uciekać?
To na chuj mi był ten akumulator! O, siema.
Ale <laughs> fajna szmata!
Ale chory się zesrał. <laughs> Ale chory się zesrał, słyszałem jebał.
<laughs> O. Wchodzisz, Hes?
A, on odpalił, kurwa, nic nie powie, bo ma odkurzacz.
O. Wyjebał się obok mnie typ. O, no i jest errorem.
Co to jest? O.
No i co ty robisz?
Nie?
Oto proste ćwiczenie na O C. O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa. Pan też ćwiczy.
Dobra, jest.
O, wieśniak wszedł w drzwi.
No wiem.
Ała, gryzie mnie. Gdzie on jest?
No to bij, bo ty masz tego crowbar.
Bo ja nie widzę tych headcrabów.
No dobra, idziemy. Gdzie trzeba iść?
O, chodź. Tu.
Tutaj w dół.
Gdzie? Kurwa, tu poszliście.
Jestem!
O, tepło mnie.
Mnie nie ma.
Trzeba przejść przez ten, o, <laughs> ale, ale stoicie.
No gówno mnie to obchodzi, zjebaną mapę, już widzę.
Nice. Ale trzeba crowbarem dał, nie.
O Jezu, ale kurwa crowbar. Tupiam tego crowbara, szybciej. Idź go, dupcu jebany.
<laughs> Ale zamknij mordę. D L C! A nie, daj.
O, spadł ci na banie.
No prawie. A chuj.
Że ta mapa jest dobra, jak kredycie to zamiast D L C.
O, ale kurwa jumpscare.
O, się zesrałem, chłopaki.
O.
Ło, koniec mapy, ja pierdolę. Czekaj, mam trójkąt jakiś, masz.
Trzeba dziesięć eventem pójść.
Ale wy szybcy jesteście.
A ja mam shotguna w ogóle, o. <laughs> Ale się chory wystraszył.
Chodź, tam wyskoczył jumpscare, czyli dobrze idę.
Gość, ja to gardę robię za każdym razem.
<laughs>
Nie no, co to jest za wieśniackie gówno, no ta ich to nienawidzę.
Jezu, no, nawet dźwięku nie było na... <laughs> O jest, trzeba jeszcze kółko i kwadrat znaleźć.
Gdzie wy jesteście? A tu...
Tu. No to trzeba iść na dwór teraz, o.
O. O mam, jest, jest kwadrat.
O kurde, ale cień stał.
Jest kwadrat.
Checkpoint. To możesz...
Checkpoint, o...
A tu nie byliśmy, o, właśnie. Albo byliśmy. Tu masz kwadrat ślepaku jebany. Czy to książka?
Kurwa, myślę, że to twój komputer. To książka jest.
Czekaj, to jest książka, kurwa.
Kurwa, debil.
A.
Nie, no to będzie pasować jak chuj.
Tu jest kurwa kwadrat.
No, przecież chodziło mi o to.
Toś to bruk, debilu!
<laughs> No tak. To tutaj kurwa.
A jest tępy jak but, ja pierdzielę.
<laughs>
No bawiłem się w swoją starą. O.
Otwarte drzwi, ło. Pan pojawi się na końcu. A, jednak nie.
O, mastermind jestem.
Chcesz dupsko czy nie, grubasie, dzięki.
No ale kurwa, chyba ty?
Need a rusty key.
Będę strzelał zaraz.
Jak ja tu z lewej strony nie byłem nawet, kurwa. No jak wy tego wenta nie zauważyliście, ja nie wiem, kurwa.
Ja tu nie byłem.
A, tylko Hes tu był i mówi, że my.
Ja też nie, nie, no ja tu nie byłem.
Nie, no ja tu nie byłem.
No ja nie byłem tu. Ale nie strzelaj z tego kałacha, bo głośno jest.
No bo chuja słychać. O, jest rusty key. Mam rusty key. Rusty key jakby co, zaraz będzie jumpscare by the way. Bo się wracam.
No wiem, ja trzymam gardę.
O, mówiłem?
O, ale straszne, ja pierdolę.
A co to jest? To, to, to...
Samara Morgan po wylewie, kurwa.
<laughs> Twoja mama.
To, a to ona tak wygląda normalnie w filmie?
Nie, to ty mówisz, że po wylewie. O, naprawiłeś, zaraz auto wyjedzie za tego garażu.
Odpaliłem. O, jest ziomuś, ty, co jest? Ziomusie tu są.
Czyszczą.
Kurwa, czaj, bo ładuje.
Ale nie strzelajcie, bo się słuchać nie da.
No nie, ale tu teraz strzelamy, bo mamy powód, teraz ty strzelałeś, bo strzelałeś.
Chory, gdzie jesteś? Bo zaraz winda odjedzie. O, dobra.
No nie zmieścisz się, albo zmieścisz się.
No a panego wielkie, fajne, puszyste dupsko.
<laughs> O, jednego. Znaczy...
O.
A, o.
No nie, nie miałeś, bo ja nie mam.
Kurde, zapisałem rzut ekranu? Ty... Tego to ja nie chciałem.
No tak, no bo ty <laughs> sobie wziąłeś kamerę złą.
Wow, ale mapa.
Okej.
Czekaj!
Na kogo?
Na Heza.
Przecież jest jest. Czy...
Ale się nie rusza.
A, bo to był ten.
Nie ma mnie.
To był... Ale...
A tu, nie, crowbara nie mamy, no nie?
Mam klucz.
A tu jest węd w ogóle.
Mam klucz. Drzwi mi zamknął. Zamknął mnie w łazience. Chłop jakiś w wannie leży.
A, frajer. A, jaki frajer jesteś.
Pomóż mi.
Gdzie on jest? <laughs>
Tylko pies jakiś gruby mi stoi.
O kurwa, ty masz grubego wąsa i papę.
<laughs> No i właśnie fajnego mam.
Mhm. Tutaj gdzieś trzeba to otworzyć, no.
A ja otworzyłem już.
A to właśnie, to czekajcie, to tam było w końcu klucz czy nie?
No był, przecież Hes miał.
To...
Kurwa.
No otwieraj te drzwi, kurwa, no ja otwieram.
Jak to otwiera, to mi tył?
O, ale tam jest fajny, ale drzewa!
Wow. Ol, kurwa, grafika.
Chory, spodobają ci się.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdolę. Wow, jaki budynek.
Jakie kozaki!
A nie, to dalej.
O, spadł,
O!
O, na
kurwa, jakaś.
Spadły z Missing Textures!
banie mi zwisła. Kolejne. Ja pierdolę.
O, tam jak na daleko widać, kurwa, od razu.
Kurwa, kolejne spadają.
Chodźcie, to na daleko
Wow, jaka
Ty czemu tak na daleko
widać.
jaskinia.
widać? Co jest?
No, bo to na daleko widać. O, jest, kurwa, jakaś. A, on tylko
A, myślałem, że mnie będzie bił.
Ale
przebiegł. No ja
<laughs>
przebieg.
też.
Dobra.
Teraz w lewo, kurde, pieczone.
<laughs> O! O, siema, <laughs> siema. Ale masz cycę.
To trzeba w prawo jednak,
<laughs> Ale ma
Ty, on
bo kurwa
sukę, no nie?
ma na sucie ma coś, ty.
masochiści.
O.
Ty no w lewo odbiłeś to?
No jak generator chłopie odpaliłem.
No! Get over here! Shake, shake that ass. Shake, shake that ass.
Nie, ej, jeszcze są trzy potrzeba, kurwa, kłamco.
Shake, shake, shake that ass.
No przecież wiem.
Shake, shake, shake that ass. Yeah, boy.
Jeden. O, siema.
Ja też.
Fajnie.
Siema.
Siema.
Za mną biega. A już go chyba zgubiłem.
O.
Odpaliłem kolejny.
Ora odpaliłem, ile jeszcze?
Ja odpaliłem już jeden.
Ja odpaliłem.
Ile odpaliłeś już, Hes?
Trzy.
No to już jest koniec. O, stoi tu ziomuś. Siema, byku.
On ma banię rozjebaną.
O, zniknął. O, znowu tutaj jest.
On ma fajnego suta.
On nas ten. O, i zamknął. A, i zamknął, żebym mógł otworzyć.
A on mówi, że get stalked. To jest get stalked przecież się tak nazywa mapa.
No tak.
Ale masz dupsko.
A to bardziej my go stalkujemy, kurwa. <laughs> Siema.
Wow. O kurde!
Dobra, ale, ale widzieliście te schody? To jebane?
<laughs>
<laughs>
Taki design.
Ale fajnie do góry, o, ale fajnie.
Ja mam klucz, chłopaki.
Gdzie jesteś?
No znalazłem klucz i nie wiem, co on otwiera.
Mm, ale fajna ściana.
<laughs>
Gdzie był potrzebny klucz?
No ja nie wiem.
Dobra, wiem, chłopaki, teraz cofnijmy, chodźmy.
Juhu, cofamy.
Kurwa, zostawisz mnie?
Ale to on, co synuś taki.
Ci zaje... O kurwa, co jest?
<laughs>
<laughs>
Odleciał ta, ten wujek.
Kolejny klucz.
O, jakoś tak do góry noga.
<laughs>
O,
<laughs> Dobra, kolejny klucz mam, chodź.
tato nie.
Siema. Chodź, jesteś moim GoPro. Nie mogę...
Ja pierdolę, jestem mastermindem. No i kolejny klucz w tym samym miejscu, tylko po drugiej stronie.
Gdzie? O tam. O kurde, to z drugiej strony trzeba iść.
Ja pierdolę, chłopaki, ale dojebana
Kurde, synek, zaklinowałeś się.
Tata!
mapa.
<laughs>
Ała!
Co ty mu robisz, że nie kręć się, kurwa? Oła!
Co się stało wujkowi?
Właśnie też jest. No.
Oj, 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 oj.
Gdzie ty jesteś?
Czego wjebał? Tu jest, kurwa. Możesz tu nie zrobić niewidzialnej ściany?
O.
Dzięki, nie mogę przejść. Błyskawica, piorun, błyskawica,
Ja no, on mi skopa
Tak chyba nie
piorun.
mi wali.
możemy. To chyba nie możemy, tato.
O. Nie, jeszcze raz, kurwa, i sram ci na klatę.
Spróbuj. O, ty przejdziesz, ty przeszedłeś. Wyjdź teraz z nocnika. No i <laughs> jesteś. Siadaj.
O!
Siad.
Tak.
Gdzie mamy iść, Hes?
No tutaj powinniśmy iść.
To no chuj tam te drzwi otwierałeś niby.
Idź z drugiej strony z nim.
Juhu, o!
<laughs> Czekaj.
Oj!
Słuchaj, synek, bo ciężko się z tobą chodzi.
Dobra.
<laughs> O co chodzi?
Dobra, już możemy wracać, chłopaki.
O kurde, synek.
To ono zrobiły to, co trzeba było. A czemu są drzwi jeszcze?
Wujek, cymbał.
Kurwa, dziękuję. Dobrze.
Teraz można przejść.
Dziwnie tak bez fotelika.
Horror, ty wolny jesteś, ja pierdolę.
Ale zajebiste schody.
<laughs> Drugie tak samo i a jak, kurwa.
<laughs>
Tu jest. Jest, chodźcie, ten na pewno. Trzeba wskoczyć. Nara. No, co mi pi...
Wujek Cymbał pierwszy, dobra.
A, ty jesteś. Jest dobra, gdzie? Drugie.
Tędy. Po pralce i jeszcze dalej.
O!
<laughs> Dobra, zostajemy tutaj.
Speed bridging, speed
It was at this moment that he knew. He fucked up.
bridging robię. Nie, kurwo! No było trzeba zrobić speed bridging, nobie.
No chciałem, ale mi zajebałeś.
Gdzie wy jesteście?
No tutaj, w komputerowni.
Ło, ale duże pomieszczenie skrzynek.
Gdzie?
Ej, w komputerowni.
No tutaj.
Gdzie wy
No w
No tutaj.
polecieliście?
komputerowni. Odpalam machinę.
Czekaj, idę po niego. Fiucie, chodź tu.
Odpaliłem machinę. Cinka. Idealnie dla Heza, bo mu laguje.
Daj pięćdziesiąt, to wtedy mogę oglądać bez lagów. I wtedy wygląda, jakby było sześć. E, tepło mnie gdzieś, chłopaki!
Nie no, co cymbał wujek.
Z krzesło tu jest, kurwa. O kurde, pieczone.
<laughs>
To wyglądało.
To było tam, nie no, idę szukać, może tam było, jestem zjebany.
O, może wodą trzeba i bez hitu.
Tu coś jest.
Czekajcie, robię tu wielki skok. O kurwa.
Kurwa, wydaje mi się, że to już byliśmy.
Nie, nie byliśmy.
O, ale go wciągnął.
Stary!
<laughs> Widziałeś to?
Gdzie wy?
O!
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ale zapierdala jebany.
Ale przeleciał!
<laughs>
Przycisk. O, zamknęło mnie, chłopacy. O, ale na mnie leci, ale na mnie skoczył.
No i dobrze ci. <laughs> O kurwa, mnie też mnie bije, weź się w dupę.
O, widziałeś to też? <laughs>
Kliknij przycisk.
Otwieraj drzwi. No już kliknąłem, no otwieraj drzwi, kurwa.
Przycisk. No jebane.
No chodźcie, bo już odpaliłem, no.
Zesrałeś się.
No nie wiem, tacy tępi jesteście naprawdę.
O, ale ja zrobiłem duży skok, ty tak nie potrafisz.
<laughs> No właśnie widziałem.
Oj, czemu ja?
No i co zrobiłeś?
<laughs> To nie ja.
Na koniec mapy jeszcze dalej poleciał.